Cześć, Paweł Kamiński, Polygamia.pl. Jak widzicie, zostawili mnie tutaj dzisiaj samego, nie ma nikogo za kamerą, więc będę musiał poprowadzić dniówkę sam. O, Piotrek jest. Piotrek leczy jetlaga i jest nieco nieobecny, ale generalnie jest. Macha mi tutaj grą City Bus Simulator. Tak, właśnie tę grą, którą uważa za znakomity tytuł do zrobienia z niej jakiejś relacji na żywo, więc jeśli chcecie relację z City Bus Simulator, to jest symulator jazdy autobusem po mieście, to piszcie SMS na numer 0700 albo zostawcie w komentarzach informację, że chcecie koniecznie zobaczyć City Bus Simulator. Żarty żartami, a dzisiaj na Polygamii działo się parę rzeczy, które warto podsumować. Przygotowałem je sobie tutaj, żeby się nie pogubić w tym, co się działo, bo licznie się działo w tym sezonie ogórkowym, który w pełni, gorąco za oknami i kurz wieje po serwisach z informacjami. Ale u nas nie wieje kurz. Mamy dla was dwa wywiady, które Piotrek przywiózł z E3. Wywiad z dyrektorem marketingu Nintendo, z Laurentem Fischerem, o 3DS-ie i o tajemniczym Wii U, o tym, jak te marki będą się rozwijać i jakie plany ma Nintendo względem tych dwóch konsol. Drugi wywiad, który przygotowaliśmy, jest z prezesem Sony Computer Entertainment Europe, czyli właściwie PlayStation na Europę, o ich planach względem PS3, a przede wszystkim o bardziej was pewnie interesujących planach względem PS Vita, tajemniczej konsoli, która pojawi się pod koniec roku i może nieźle namieszać na rynku konsol przenośnych. Te dwa wywiady polecamy, czytania jest sporo, więc będziecie mieli zajęcie na resztę wieczoru, jeśli jeszcze ich nie czytaliście. Co dalej? Recenzja Alice Madness Returns i tu Maciu nie do końca jest zadowolony z tej gry. Bardzo dużo rzeczy mu się podobało, ale nie podobało mu się skakanie po platformach i dużo elementów platformówek. Jaką ocenę wystawił i co ważniejsze, jak to umotywował, możecie przekonać się, czytając recenzję na Polygamii oczywiście. Co mamy dalej? Wideo dnia. Jednogłośnie uznaliśmy, że wideo dnia jest zwiastun Magiki, a właściwie trybu player versus player dla tej bardzo sympatycznej gry. Jeśli jeszcze nie graliście w Magicę, tak wiem, nie ma jej na konsolach, no ale chodzi na większości PC-ów, więc jeśli jeszcze nie graliście w Magicę, koniecznie zróbcie to teraz. Ja już planuję z Konradem i Pawłem Płazą jakiś mały meczyk Game Corner versus Polygamia albo coś w tym stylu. Zobaczymy, kto jest lepszym magiem. Może pojawi się jakieś wideo z tego. Zobaczymy. Mamy dużo czasu ostatnio, więc będzie się działo. Co dalej? Ciekawostka wygrzebana przez Tomka, mianowicie Krakowski Instytut Cervantesa przygotował wystawę o grach hiszpańskojęzycznych. Osobiście nie znam żadnych hiszpańskojęzycznych gier, więc będzie okazja, tylko czemu w tym celu muszę jechać do Krakowa. Ci natomiast z Was, którzy mieszkają w Krakowie, mogą tę wystawę już niedługo zobaczyć. Szczegóły na Polygamii. Teraz dla odmiany rzecz, w którą gram często, gęsto i bardzo chętnie. Team Fortress 2. Trwa darmowy tydzień w tę sympatyczną grę od Valve, więc jeśli jeszcze nie graliście, w co ciężko uwierzyć, bo gra ma już 4 lata, to spróbujcie koniecznie, jak się gra w Team Fortress. Warto. Nie Nie mogę się doczekać, aż Valve ogłosi wreszcie, kiedy pojawi się następca tej gry, chociaż z drugiej strony ciężko mi wymyślić, co jeszcze można by do Team Fortress dodać, żeby była jeszcze zabawniejsza i sprawiała jeszcze więcej satysfakcji. Z ciekawostek jeszcze artykuł, który napisał Paweł Płaza o tym, że granie nałogowe po sieci, na przykład w Team Fortress albo w Magikę, może spowodować znaczące ubytki w waszym umyśle. Dlaczego i o co dokładnie chodzi? Wiadomo, gdzie szukać. Przypominam jeszcze o trwającym cały czas konkursie Runes of Magic. Niebanalna nagroda, można zgarnąć iPada. Wystarczy stworzyć peta, czyli tak zwane zwierzę partnera przybocznego chowańca, który towarzyszyć nam może w grze Runes of Magic. Znajdziecie szczegóły na pewno na Polygamii. To taki portal, jeśli byście nie wiedzieli. I co tam u nas w redakcji? Dzisiaj Tomek zaliczył egzamin ze współczesnej myśli politycznej na całe 3, no ale zaczął się uczyć wczoraj, odrywając się od Red Faction Armageddon, więc jesteśmy mu to w stanie wybaczyć. Ale to wyjaśnia, dlaczego cały dzień nie było go na serwisie. Może jak wróci z egzaminu, to trochę coś dla was napiszę. Tymczasem Konrad już zniknął, bo poszedł grać w Child of Eden i zastanawiać się, co właściwie myśli o tej grze i co mógłby napisać w recenzji. Ja dzisiaj dostałem, gdzieś się tu walała, dostałem Auta 2, wielce sympatyczną grę od Disneya, więc będę w nią grał w najbliższych dniach i możecie się spodziewać recenzji. Jeśli film wam się spodoba, to gra pewnie też. Jak zresztą pamiętacie, na Polygamii były moje pierwsze wrażenia z tego tytułu. I co tam jeszcze? Paweł gra w nową Zeldę na 3DS-a, Paweł Winiarski. Podobno bardzo mu się podoba. O właśnie, to jest ta Zelda, dziękuję. To nie jest Zelda. A to jest 9999. To jest gra, w którą gra Piotrek w czasie, gdy nie leczy jetlaga. Nie jest to nowa pozycja, ale podobno jest to must have dla każdego, kto posiada Nintendo DS i lubi gry z dużą ilością zagadek i podobał mu się na przykład Ghost Trick, to i ta gra powinna mu się spodobać. Piotrek macha, że nie do końca, ale może coś o tej grze napisze, jak już ją skończy, prawda?
A, Boże, Boże. Tak, postaram się, jak w końcu skończę. To jest takie opowiadanie interaktywne, czy są zagadki, w ogóle fajne, dziwne i polecam.
Trzymamy Piotrka za słowo, macie to na wideo, że obiecał coś o niej napisać. A ja właśnie wróciłem z urlopu, więc nieco jeszcze nieobecny. Pożegnam się z wami, ten filmik i tak wyszedł nieco za długi, ale dniówek przez jakiś czas nie było, więc miejcie tę dodatkową porcję radości z patrzenia się na nasze gęby. Paweł Kamiński, Polygamia.pl. Słyszycie się z kimś z nas już jutro.